Niezmiernie miło powitać wszystkich. Wypuszczonych zostało z tych murów ponad osiem tysięcy maturzystów, a więc ponad osiem tysięcy absolwentów. Więc proszę Państwa, to jest potężna liczba. Ta ósemka będzie nam dzisiaj towarzyszyła przez cały czas zjazdu części oficjalnej, a także balu absolwentów.
Myślę, że jeżeli chodzi o myśl przewodnią tego spotkania, hasło, które jest za mną, jest bardzo trafne i myślę, że ta szkoła pasuje do tego hasła. Jest to niezwykłe wydarzenie dla całego naszego miasta, dla całej naszej społeczności, bo mówimy o szkole, która przez osiem dekad nie tylko uczyła uczniów, ale też kształtowała ludzi, charaktery, wartości i postawę wielu mieszkańców, jak już padło, całego świata, ale też i miasta i gminy Łosice.
Pragniemy w sposób wyjątkowy uhonorować osoby i instytucje, które wsparły nas w organizacji tego wydarzenia.
Domagamy się wysokiego poziomu nauczania. Domagamy się dobrych wyników egzaminów ósmoklasisty. Domagamy się zagranicznych wyjazdów w ramach programu Erasmus plus. Domagamy się najlepszej kadry pedagogicznej w powiecie łosickim. Domagamy się klas wyposażonych w najnowocześniejszą technologię edukacyjną. Domagamy się najlepszych obiektów sportowych. Domagamy się miłej pani w sekretariacie. Domagamy się najlepiej ubranego dyrektora w całym województwie mazowieckim.
Dziękujemy za gorące witanie, gorące przyjęcie.
Witamy Państwa z szóstego zjazdu absolwentów Liceum Ogólnokształcącego w Łosicach i przy okazji osiemdziesiątej rocznicy powstania liceum i pierwszych absolwentów, tak? Także y, moim gościem jest dzisiaj jeden z organizatorów imprezy, Paweł Czmoch.
Witam wszystkich.
I Paweł, mamy do Ciebie jedno konkretne pytanie. Jakie jest Twoje najprzyjemniejsze wspomnienie z liceum?
O, najprzyjemniejsze wspomnienie z liceum. Aby to było jedno. <laughs> Najprzyjemniejszym wspomnieniem z liceum? Trudno powiedzieć, powiem szczerze, ale myślę, że najprzyjemniejszym wspomnieniem z liceum to była jednak ta studniówka, te przygotowanie, ten, ta atmosfera. Jeszcze byliśmy tym rocznikiem, gdzie no, ubieraliśmy te sale sami, byliśmy w małych e, salkach. Pamiętam, jak dzisiaj dwadzieścia siedem królowała, e, ubieraliśmy ją, kilka dni się przygotowywaliśmy. No teraz idziemy na imprezę poza szkołę. Też jest fajny klimat, ale to jednak tak naprawdę napędzało tych ludzi do działania, e, kreatywność, pomysły, prześciganie się, która klasa fajniejsza, która fajniej będzie wyglądała.
Czyli studniówka numer jeden, tak?
Tak, studniówka numer jeden na pewno.
A którego nauczyciela najmilej wspominasz? Albo nauczycielkę?
Wiesz co, nie ma chyba takich. Na pewno e, byli jacyś bardziej lubiani, trochę mniej lubiani, ale ja akurat wspominam wszystkich miło.
O, no to może kogoś chciałbyś z tej okazji jeszcze pozdrowić do kamery.
Kogo chciałbym pozdrowić? Chciałbym pozdrowić swoją klasę e, absolwentów z rocznika dwa tysiące piątego.
Dziękujemy bardzo. Ja jak najbardziej też się przyłączam do tych pozdrowień. To już, Paweł, dwadzieścia lat prawie jak skończyliśmy tę szkołę. Znaczy, co prawda nie te mury, bo za naszych czasów jeszcze tych murów niestety nie było.
No, niestety, niestety.
Także pozdrawiamy gorąco. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Ja takich wspomnień myślę, że każdy mógłby wymienić wiele, ale mi najbardziej gdzieś tam teraz w dzisiejszych czasach brakuje tej takiej atmosfery, którą mieliśmy kiedyś. Jeszcze nie wszyscy tam siedzieli tak w komórkach i w ogóle. I takie, takie wspomnienie, które chyba będę wspominać do końca życia, to jest takie jedno wydarzenie, które miało miejsce na studniówce naszej. Tak, działo się, działo, działo się, działo.
Tak, tak, zgadza się, działo się.
Natomiast no, kiedyś studniówki były organizowane w szkole i troszeczkę trzeba było pracy włożyć w to, żeby przygotować salę, żeby je udekorować pięknie.
I e, nasza sala też była pięknie udekorowana, e, powiesiliśmy sobie pięknie, powiesiliśmy sobie pięknie papierowe dekoracje, natomiast w dzień studniówki w sobotę rano okazało się, że z jednej ściany cała dekoracja runęła na ziemię i trzeba było wszystkich zwoływać i robić dekoracje od nowa.
Czy masz jakiegoś takiego nauczyciela, którego najmilej wspominasz z tego czasu?
E, Najmilej i bardzo, bardzo pozytywnie i chyba zawsze będę wspominać, to zdecydowanie wspominam naszą panią wychowawczynię, panią Marysię Ciąćkę. No jednak nauczyciel, który wiele, wiele, wiele pracy włożył w to, żeby coś tam nam jednak w tych głowach zostało i myślę, że zostało.
Wycierpiał się.
Wycierpiał się z nami, a ponieważ byliśmy klasą o profilu matematycznym, więc tym bardziej starała się nam to wszystko gdzieś tam w głowach poukładać. Niektórym może poukładała, niektórym trochę mniej, ale starała się bardzo. Pozdrawiam serdecznie.
No ja też e, mogę do tego się przyłączyć, bo pani Maria też nas uczyła, z nami zdecydowanie bardziej cierpiała <laughs> niż z wami, ale też miło wspominamy. Czy może chcesz kogoś pozdrowić jeszcze do kamery?
Oczywiście, że tak. Pozdrawiam najlepszy rocznik dwa tysiące piąty, kończący e, liceum, e, wszystkich znajomych z klasy i nie tylko z klasy. Z klasy C również, tak. B, D i E i F też pozdrawiam.
F, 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 tak.
Tak, tu panowie na pewno klasę F bardzo pozdrawiają, tam tak, bardzo miło wspominają.
O, zdecydowanie tak miło wspominamy klasę F?
Ale pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że z niektórymi jeszcze dzisiaj będzie okazja porozmawiać, a z tymi, którymi dzi-, z którymi dzisiaj nie, to mam nadzieję, że w przyszłym roku, ponieważ zbliża się taki piękny jubileusz
Nie no.
na sto lat, no, <clears throat> z trochę z małym hakiem od naszej matury, więc może będzie to okazja do wspólnych spotkań.
Tak. Już nie naście, już dziesiąt będzie. No.
osiemnaście z małym watem.
Tak, z bardzo małym watem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Ojejku, właśnie e, opowiadaliśmy sobie e, takie fajne wspomnienia z liceum. Ja mam, w- e, może nie wiem, czy jest najfajniejsze, ale nie zapomnę, jak bardzo się zawstydziłam, jak e, pan Olszewski, pan Marek Olszewski, który uczył mnie fizyki. Ja siedziałam na pierwszej ławce, a pan Marek zaczął opowiadać e, jakiś tam wywód e, lekcyjny i w końcu tak mówi, e, było coś o gazach i mówi tak: Ania, puszczasz bąki? Ja byłam taka cała czerwona się zrobiłam i on mówi, że nie. No jak to nie? Wszyscy puszczają bąki. Ty też puszczasz bąki. Ja mówię, no nie, profesorze, nie puszczam bąków. I to był po prostu pan Marek, cały pan Marek, który non-stop robił nam jaja. Takie, że ja byłam cała czerwona, było mi wstyd, a on dalej ciągnął ten temat.
No, no i jak z tymi bąkami puszczasz w końcu, czy nie?
Oczywiście, że nie. <laughs> Kobiety, kobiety nie puszczają bąków.
Księżniczka. Tak. No i teraz takie drugie pytanie, czy masz jakiegoś takiego nauczyciela, którego, oprócz już pana Marka <laughs> wspomnianego, którego Wspominasz tak z takim yy, rozrzewnieniem, tak, z nostalgią.
Z nostalgią, nostalgią. No oczywiście naszą wychowawczynię, panią Bożenkę Chromiec, którą bardzo całuję, ściskam, już dzisiaj się z nią wyściskałam, ale to jest fantastyczna, ciepła i dobra osoba, która zawsze nas trzyma naszą stronę.
Jak ciebie zawód?
Меня зовут Anna Tarkowska.
Jaka twoja familia?
O kurde. Ma...
Pani Bożeno, jak pani to ogląda, trzeba ocenę cofnąć.
Maja... To już było dawno. <laughs> Меня зовут Anna.
No to może chcesz kogoś pozdrowić jeszcze.
O Jezu, pozdrawiam całą klasę moją e, z liceum, czyli D klasę, ale pozdrawiam też, e, no zresztą cały rocznik, e, dziewięćdziesiąty, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zakończyliśmy, więc pozdrawiam wszystkie A, B, C i D, bo nas było cztery klasy, e, więc wszystkich bardzo serdecznie. Ja najbardziej pozdrawiam e, A klasę, bo z nimi się najbardziej trzymam.
I przyłączamy się do pozdrowień. Również pozdrawiamy wszystkich, kogo, których wymieniła Ania.
Buziaki.
Tadeusz Rozwadowski.
Tak, rocznik maturalny?
pięćdziesiąt sześć.
A ma- maturalny.
Maturalny. siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć, tak. Także Tadeo troszeczkę już chodzi po świecie. No i teraz takie pytanie. Najprzyjemniejsze wspomnienie z liceum. To, co ci tak najbardziej w głowie zapadło.
Jak dyrektorzy świętej pamięci Kwiatek i jego zastępca Szymański pięć po ósmej wyrzucali nas do fryzjera.
<laughs> Za długie włosy.
Dokładnie.
Będziesz wspominał, co?
Będę.
No.
Aczkolwiek to było w-, na tamte czasy może wkurzające, ale na dzisiejsze bardzo fajne.
Bardzo fajne. A czy masz takiego nauczyciela, którego najbardziej wspominasz?
Mm. No chyba wychowawczyni pani Masalska
I czego pani Masalska uczyła?
języka polskiego.
Może chcesz jeszcze kogoś pozdrowić do kamery tutaj z okazji tego, że jesteśmy na tym zjeździe.
Pozdrowić oba, e, oba,
Kogo chcesz?
kogo chcę.
Kogo chcesz?
No, no wypadałoby właśnie z profesorów, więc na przykład państwa Ciąćków.
<laughs> Miło wspominasz?
Bardzo.
No to dobrze, no to my się przyłączamy do pozdrowień i dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
E, Tak, oczywiście. Powtarzam e, między innymi młodym pokoleniom, że najprzyjemniejszą e, sytuacją jest przygotowanie do studniówki. To były czasy niepowtarzalne. Studniówki odbywały się właśnie tutaj w murach e, liceum, a tydzień przed studniówką były przygotowania e, m, wcześniej zaaranżowanych klas, więc te przygotowania nasze, te wspólne spotkania, e, wspólne organizowanie materiałów do aranżacji, było coś pięknego. Nagrywany filmik, jak e, wchodziliśmy do szkoły, jak wychodziliśmy. Sam bal oczywiście też piękny, ale to jest krótka chwila, krótka noc. Natomiast e, to przygotowanie, później po studniówce spotkanie się i trzeba było sprzątać po studniówce.
Posprzątanie.
To były najpiękniejsze lata, najprzyjemniejsze. Żadna studniówka W restauracji nie odda tego klimatu, który my mieliśmy w latach, ja na przykład osiemdziesiątych, Kamil tutaj też młodszy rocznik, ale też doświadczył tego uczucia, tego, także to są wspaniałe chwile, które zawsze miło wspominam.
Tak.
No cóż, były i miłe chwile, i te może mniej miłe, tak? Ale zawsze to było w murach szkoły. Nawet, szanowni państwo, pamiętam zjazdy, które odbywały się nie tylko część oficjalna w szkole, ale również ta część wieczorowa była w szkołach. Też miała zupełnie inny urok. Rocznikami spotykaliśmy się w klasach, natomiast cała część artystyczna, zabawy odbywały się w małej sali gimnastycznej. To było przecudne spotkanie, bo w klasach mogliśmy na spokojnie sobie porozmawiać, powspominać dawne czasy, poznać się, tak, bo niektórzy nie widzieliśmy się kilka lat, zmieniliśmy się, więc tak naprawdę poznawaliśmy się od nowa.
No, wiele lat, tak.
Natomiast na tańce schodziliśmy na dół, też to były przepiękne chwile. Ten zjazd już, który jest kolejny zresztą, gdzie ta część wieczorowa jest poza murami szkoły, no nie odzwierciedla już tego klimatu, aczkolwiek bardzo dziękuję wszystkim organizatorom i że za zaangażowanie i za to, że chcą przygotowywać tak wspaniałą uroczystość, jakim jest właśnie zjazd Liceum Ogólnokształcącego. Tu możemy po raz kolejny spotkać się z osobami, których nie widzieliśmy kilkanaście lat. Także zapraszam naprawdę na kolejne, jeżeli takowy będzie, to tych, którzy nie uczestniczyli w żadnym zjeździe. To jest niesamowite przeżycie.
A może jest jeszcze nauczyciel, którego wspominasz z taką nostalgią, rozrzewnieniem, jak to pięknie się teraz mówi, na serduszko, że się robi ciepło.
Tak. Tak, do dzisiejszego dnia em, robi mi się ciepło na widok pani Lucyny Kicki.
O.
E, ściskam ją bardzo mocno.
<laughs>
Moja córka również, e, także pokoleniowo.
Mimo że pani Lucyna nas nie uczyła, ale ona była dla nas jak ciocia taka, matka, tak.
Tak, tak. Jak, tak, jak matka, tak. Dla nas może nie była matką, ale też bardzo sympatyczną. No i przede wszystkim chylę czoła dla naszego pana wychowawcy, pana Jerzego Chemycza, który no niestety już odszedł od nas, ale zawsze pamiętam tą jego rozwagę, to stonowanie, to jak bardzo walczył o tą naszą klasę, pomimo że nie byliśmy może prymusami, ale i potrafił nauczyć nas języka polskiego. My tak naprawdę opracowanie maturalne mieliśmy w zeszytach.
O. I może jeszcze na koniec chcesz kogoś pozdrowić.
O, tak. Po, pod...
O tak, to, to dopiero będzie wywód.
Pozdrawiam przede wszystkim właśnie pedagogów, których dzisiaj tu miałam okazję zobaczyć, między innymi właśnie panią Lucynę Kicko, panią Jolę Malinowską, panią Teresę Barańczuk, pana dyrektora Eugeniusza Ciąćkę. Te osoby uczestniczyły w moim wychowaniu, w mojej nauce w liceum. Bardzo serdecznie pozdrawiam i życzę zdrowia na kolejne lata.
Ja się przyłączam, bo również ci sami nauczyciele mnie uczyli, oprócz pani Teresy, no bo ona już wtedy poszła na emeryturę, ale cała reszta musiała się z nami męczyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.